Jak działa czujnik czadu? Zacznijmy od tego, że czujnik czadu jest bardzo ważnym urządzeniem, ponieważ może uratować życie. I wielokrotnie oczywiście to robił. I jest to urządzenie, które w sposób ciągły wykrywa tlenek węgla. Coś, co jest bezwonne, bezzapachowe i bardzo trudno to nam, ludziom, wykryć. Szczególnie gdy na przykład śpimy, a jak wyjdzie w materiale, jest to coś, co dla nas jest niesamowicie niebezpieczne. Oczywiście to ciągłe wykrywanie to jest ciągłym wykrywaniem, kiedy jest doprowadzone do tego czujnika czadu, tlenku węgla, zasilanie, ponieważ tutaj ta energia elektryczna jest bardzo ważnym elementem działania czujnika i często jest to na przykład energia z baterii, akumulatorków, a niekiedy jest to też energia z sieci. Chociaż w przypadku takich czujników niektóre mają awaryjne akumulatorki, no żeby gdy to zasilanie zniknie, nie przestawały działać. Ale jak to działa? I tu oczywiście tym najważniejszym elementem czujnika czadu jest ogniwo elektrochemiczne. Ogniwo elektrochemiczne, które wykrywa ilość tlenku węgla w powietrzu. I na tym ogniwie elektrochemicznym dochodzi do reakcji, gdy tego tlenku węgla w powietrzu jest dużo, to znaczy gdy tego tlenku węgla jest odpowiednia ilość, dochodzi do reakcji utleniania tego tlenku węgla, co doprowadza do tego, że na tym ogniwie zaczyna płynąć prąd. No i wówczas włącza się alarm. Więc w prostych słowach tlenek węgla, który w śladowych ilościach właściwie zawsze jest w powietrzu, gdy jego stężenie się zwiększa do poziomu, który już powinien wywołać alarm, to właśnie dzięki reakcjom chemicznym, elektrochemicznym na tym ogniwie może przepłynąć prąd, no i włącza się odpowiedni alarm. Czyli takie, można powiedzieć, wykorzystanie chemii dla naszego bezpieczeństwa. Tego, że ten tlenek węgla, reagując z odpowiednimi substancjami, dochodzi do utlenienia, do tego, żeby ta energia elektryczna mogła w odpowiedni sposób przez to ogniwo przepłynąć. To może się wydawać skomplikowane i w rzeczywistości, gdyby to rozpisać wzorem, to można by powiedzieć, tak, jak najbardziej jest to skomplikowane, ale wcale tak nie jest. Wystarczy, no ja się na tym nie znam, więc nie będę się, jakby to powiedzieć, uważał za mądrzejszego niż jestem, ale to właśnie w ten sposób działa. Tutaj bardzo ważna sprawa, to nie zadziała, kiedy nie ma tej dostarczonej energii elektrycznej. O tym trzeba pamiętać. To jest to, co jest bardzo ważne. Szczęśliwie większość tych czujników ma odpowiednie systemy, jeśli możemy to tak nazwać, które będą ostrzegały, że na przykład ten zasilający ten czujnik, akumulatorek, bateria się wyczerpuje.
No i kolejna sprawa. Tutaj należy pamiętać, że to nie są rzeczy, które będą działać w nieskończoność. One mają swoją określoną wytrzymałość, to znaczy żywotność. Wygląda to w ten sposób, że w zależności od produktu po 2, po 3, po 7 latach, niekiedy po 10 latach, to ogniwo elektrochemiczne już nie jest w stanie sprawnie działać. Czyli już nie jest w stanie ostrzec nas, to znaczy nie zajdzie na nim do odpowiednich reakcji, żeby mógł zadziałać ten czujnik. I o tym należy pamiętać, że musi być odpowiednie zasilanie oraz tutaj mamy trwałość. Nie taka trwałość, że można ją zignorować. Nie. To się bardzo mocno zemści. Nie. Tutaj jest to trwałość, która jest realną wartością. Tutaj może powiem jeszcze, że ilość tlenku węgla określa się w ppm-ach, czyli parts per million. Ile cząsteczek na milion? Ile cząsteczek na milion cząsteczek powietrza? To właśnie na przykład cząsteczki tlenku węgla. I według WHO do 35 jest ok. Chociaż wiele czujników już ostrzega przy poziomie na przykład 30 ppm. Ale to jest wszystko, można powiedzieć, zależne od czujnika. I tak jak powiedziałem, to jest coś, co jest bezbarwne, bezwonne i możemy na przykład zaobserwować, że tego tlenku węgla czadu jest zbyt dużo, na przykład kiedy już zaczynamy mieć objawy. Zawroty głowy, ból głowy, nudności, później już mogą być drgawki, no a później może być już zupełny koniec. Tylko że o ile tak teraz <clears throat> jesteśmy w stanie to zauważyć, zaobserwować, to kiedy śpimy jest to niemożliwe. To nie jest tak, że my się obudzimy i stwierdzimy, że o, coś się dzieje. Niestety nie. Kolejną ważną informacją jest to, że to jest coś, to znaczy czad jest czymś, co może powstać w wielu miejscach, gdzie w wyniku spalania mogą właśnie powstawać, czy też niepełnego spalania może ten czad się pojawić i może być realnym zagrożeniem. Dlatego kuchnie, niekiedy łazienki, kotłownie są to miejsca, gdzie te czujniki są czymś bardzo ważnym. O, może tak to nazwijmy. To jest coś, co musi tam się znajdować. Jak to zainstalować? Oczywiście tutaj patrzymy na instrukcję, na wysokość. Pamiętajmy, że powyżej na przykład 2 metrów najczęściej się mówi, że to nie ma sensu. Najczęściej mówi się o wysokości około 1,5 metra. W przypadku sypialni około 70 cm.
Tutaj jednak jest to, no powinno być to zawarte w instrukcji również to, w jakich temperaturach, jaka wilgotność, w jakiej odległości od tego źródła zagrożenia, czyli na przykład od tego piecyka, czy czegoś, co podgrzewa. I tu właśnie to jest ważne, i wysokość, i warunki, tak żeby on mógł w sprawny sposób działać. Często na tych czujnikach są też takie opcja testowania, żebyśmy sprawdzali, czy to wszystko działa. No, to jest bardzo ważna rzecz, ponieważ czad jest niesamowicie groźny. To jest coś, to nie jest dym, że go widać, czy też, że zaczniemy kaszleć, czy go wyczujemy. Nie. To ze względu na to, że jest bezbarwne, bezwonne, jest niesamowicie niebezpieczne. No i szczególnie na przykład w nocy, ale nie tylko. O objawach, o tym, czym to grozi, będę mówił na moim innym kanale, dlatego zapraszam na moje inne kanały. Cóż, mam nadzieję, że Wam wytłumaczyłem, ale ciężko wytłumaczyć, że mamy ogniwo elektrochemiczne, dochodzi do reakcji, umożliwia to przepłynięcie prądu, no i w rezultacie mamy alarm. Alarm, który najczęściej jest i wizualny, i głosowy. Pamiętajmy, że najczęściej to wyje, pika, mówi coś tam i tutaj powinno być sporo tych decybeli, żeby nas obudzić, ale do tego bardzo ważnym elementem jest też ten alarm wizualny, chociaż w nocy on tak dużo nie da, że na przykład to mruga na czerwono. To też jest bardzo ważne. Często są one połączone na przykład z Wi-Fi, z telefonami, z aplikacjami, to też jest ważne. Cóż, niech nas nie obchodzi, jak one działają, ważne, że działają i ważne, żebyśmy mieli je w naszych domach. Bardzo Wam dziękuję za uwagę, zapraszam do ocenienia, skomentowania, zasubskrybowania. Do zobaczenia ponownie.